Pokój z wami. Czemu się boicie? Skąd u was tyle zwątpienia? Spójrzcie na moje ręce i stopy. Chyba widzicie, że to ja sam jestem. Dotknijcie mnie i sprawdźcie. Duch nie ma przecież kości ani ciała, a ja mam. Mówiłem wam to już wtedy, kiedy jeszcze byłem z wami, że wszystko, co napisano o mnie w prawie Mojżesza, w pismach proroków i psalmach, musi się wypełnić. Napisano przecież, Mesjasz będzie cierpiał i z martwych powstanie trzeciego dnia. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca, wy zaś w mieście zostańcie, aż będziecie przeobleczeni mocą z wysoka.